Przejmuję twojego YouTube'a i zabieram cię ze sobą w podróż. Jedziemy w trasę, a gdzie? <laughs> Zaraz zobaczysz, co tam się będzie działo.
Dzisiaj jest wesoło, proszę. Damian robi przeprowadzkę. Cześć, Damian. <laughs> I szerokości. <laughs> Przyda się. A ja się właśnie przemeblowuję do mojego kamiona i startuję. Jezus, czemu tak wszystko dzisiaj... Czemu tak dzisiaj wszystko jest w pośpiechu? Ju nie wiem.
A no jakoś tak było, że dzień w pośpiechu i nie mogłam się ogarnąć do tego naszego wyjazdu. Miałam cały czas przeczucie, że o czymś zapomniałam, że czegoś zapomniałam. Jak myślicie? Z reguły jest tak, że z intuicją kobiety w ogóle nie ma co próbować wygrać, bo jeżeli kobieta coś czuje, to z reguły tak jest. I ja także czuła, że czegoś zapomniałam. No i okazało się później, że faktycznie zapomniałam bardzo ważnej rzeczy, ale o tym powiem później. Tymczasem kieruję się tutaj już na ring Monachium. Jestem bardzo blisko Monachium. Zobaczcie, jakie korki. Wszyscy do pracy na 8. Tak, to było jakoś zaraz po 7. Ja sobie omijałam ten korek szerokim łukiem obok Allianz Areny. Cisnęłam sobie. No, początkowo kierowałam się na Salzburg, ale potem odbijałam sobie też właśnie na Monachium do naszego klienta. Także na pierwszy rozładunek lada moment już miałam dojechać.
Dobiłam do rozładunku numer 1, drodzy Państwo. To są te bramy gdzieś tam, któreś te z tyłu. Trzeba się zameldować, oni wskażą rampę i idę rozładować. I w najbliższej okolicy mam tutaj jeszcze dwóch albo trzech, albo czterech klientów. Także nie jest źle, po prostu pokręcę się tutaj w najbliższej okolicy. Hej. Punkt pierwszy rozładowany. Boże, czemu jest taka parszywa pogoda? Czemu nie ma słońca? Wiosny. O, fajny jesteś. Mietek. Mietek. Podnietek. Dobra, idziemy obok i tam widzę, że już zaczyna się tam coś kotłować. O, właśnie tam. Odjeżdżaj spod mojej rampy. Jest naprawdę urocze, kiedy się tutaj nastawia człowiek, a podjedzie sobie takim opiździkiem z przodu i w sumie twoje manewry ograniczają się do takiego totalnego minimum. Naprawdę. Kurde, a pracę jeszcze zapomniałam. Ja pitole, z tym tachografem. Jakie zakończenie pracy? Boże święty. Jestem tak nieogarnięta dzisiaj w ogóle, jak nie wiem. Ostatnio mi się lepiej jechało. Ale tak to bywa.
No i niestety jedna skrzyneczka poległa. Poległa przy wyjeździe. No czasem tak się zdarza. Jest za wysoko załadowane i spadło.
Odjazd. Poległa jedna skrzyneczka, ale tym się nie przejmujemy, jedziemy dalej, bo dobrze, że nie paleta.
A dalej, no cóż, bardzo podobnie jak i wcześniej, czyli korki. Przez całe Monachium.
Dojechałam do Achtung, czyli do Grossmarktu Monachium. Kurczę, byłam tutaj niedawno, nudzą mi się te drogi. Mogłabym się przejechać gdzieś indziej, na jakieś Włochy albo Hiszpanię. Tak, czajcie to, masz rozładunek w Monachium, a jedziesz sobie na Hiszpanię. Tak jak mój szef opowiadał taką historyjkę. Kierowcy kazano jechać na Mönchengladbach. Jeżeli ktoś tam nie wie, to Mönchengladbach jest tam bliżej Dortmundu, tam zagłębia Holandii. O, w ten sposób. I kierowca pojechał i dzwoni potem. No szefie, jestem w tym München, ale tego Gladbach to ja nie wiem, gdzie to jest, bo nie widzę. No, takie historie się zdarzają na serio. To życie pisze takie scenariusze. München. Dobra. Teraz powoli trzeba odjechać spod rampy, bo mam jedną paletkę z jabłkiem tak uszykowaną, że stoi totalnie z tyłu tuż przy drzwiach. Mam nadzieję, że po prostu nie poleci, a rozładunek mam tutaj obok, więc to jest kwestia tylko przejazdu przez teren Grossmarktu. Także oby przeżyła. Wystarczy, że Riesen poległ, jabłko musi stać. O tym mówiłam. Witajcie w centrum Grossmarktu. Razem z Goldenem Deliciousem czekamy na rozładunek. <laughs> Mogliby się pospieszyć, bo pada. Kurwa, pociąg! Ciekawe, czy jedzie do centrum Monachium. <laughs> Wsiądę. Nie widu ani słychu, nikogo nie ma. Nie podejmują towaru. I patrzę się, jak nagrywam.
No w końcu przyjechał. Czasem mam wrażenie, że nie wszyscy mają czas. Meldujesz się, a oni tak jeszcze spokojnie, nie wiem, kawkę dopijają, dopiero przychodzą. Okej, tym razem jadę sobie na Grossmarkt, ale od totalnie drugiej strony i tutaj się dopiero masakra miała zacząć.
Zawsze tu idealnie muszą stanąć. Gdybym tak obdarła to Maserati, to co? Pogniewaliby się na mnie. <laughs> No luzik. Całkiem nieźle mi to idzie. Ale to się człowiek nakręci i napoci, to jego. No pięknie, pięknie się cofa pod rampę, pięknie. Rampę mam tam, to już nie ma miejsca, także Idealnie. Ta studzienka została już tutaj wielokrotnie przeczochrana, dlatego ja mówię, ja naprawdę nie lubię przyjeżdżać tutaj, jak ludzie pracują, no bo zamiast zostawić te miejsca nam, no to zobaczcie, no jakie tutaj jest, jakie to jest pole manewru, no byle jakie. Jeszcze bym mógł sobie cofnąć przecież pod tego, pod płot. Chuj tam, idę to rozładować. Jestem cała mokra. Nie odbierzcie tego dwuznacznie. W tym vlogu tak się cieszyłam, że wjechałam tutaj na raz. To dzisiaj było na chyba 500 razy. Ale se bica przyrąbałam. Odwaliliśmy kawał dobrej roboty tutaj. Teraz my jedziemy do kolejnego miejsca rozładunku, aczkolwiek teraz to już, słuchajcie, teraz to już bardzo z górki. Jezu, co tu się dzieje?
Przedostatni rozładunek. Bardzo żwawo poszedł. Już czułam tutaj zapach odpoczynku, pauzy i snu. Jechałam do ostatniego klienta, który znajdował się w Alpach, w takich pięknych rewierach, które już pokazywałam w swoich vlogach. I cieszyłam się, dopóki nie zadzwonił szef. A szef jak zadzwonił, to oznajmił mi, że po pauzie muszę jechać jeszcze odebrać towar zwrotny z reklamacji od klienta oddalonego. <laughs> Od klienta, który jest totalnie po drugiej stronie Monachium, także musiałam się wrócić do Monachium i mój powrót do domu się opóźnił.
I w tym oto małym moim <laughs> królestwie. A co tam się dzieje? A co tam się dzieje? Chciałam tylko powiedzieć, że nie wzięłam kosmetyczki. Nie wzięłam kosmetyczki, czyli nie wzięłam totalnie niczego. Niczego do make-upu, nie wzięłam... Boże święty, no niczego nie wzięłam, no. No masakra teraz. Masakra. Nawet tego nie komentuję po prostu, bo jestem wściekła. Jedyne co mam to suchy szampon, który i tak mnie uratuje. Jedyne co mam to <laughs> pomadka do ust i to jest wszystko. Cała reszta została w domu. Także ekstra. Także zmywam ten makijaż, tą resztkę, która mi tutaj została. I jutro jestem bez makijażu totalnie. Także super.
I nocą chyba najbardziej doskwiera zawsze taka samotność. Jesteśmy z dala od domu, zamiast wypoczywać i kłaść się we własnym łóżku blisko rodziny, to jesteśmy gdzieś daleko. I tak się bardzo często właśnie wtedy zastanawiam, czy ja takiego życia chciałam. Czy de facto tak wyobrażałam sobie, że będę spędzała swoje przyszłe lata? Na pewno nie. Wydaje mi się, że nawet moi rodzice nie chcieli takiego życia dla mnie i nie wiem, czy bym chciała takiego życia dla swojego dziecka. Więc to jest owszem moja decyzja i biorę to z całą odpowiedzialnością na swoje barki. Tak chciałam i tak mam. Ale wiadomo, trochę czasem samotny człowiek się czuje w tej trasie. O Jezus, co to jest? No dobra, udaję, że tego nie było.
Więc tak, stacje benzynowe to jest chyba taka jedyna nasza ostoja, miejsce, gdzie coś się dzieje, gdzie widać w ogóle takie trochę ciepło. Zobaczcie zresztą, co na tych stacjach można kupić. Można kupić nieraz naprawdę wszystko. Nie tylko w trasę, ale także i do domu. I wszystko ci o tym domu potrafi przypomnieć. Rozglądam się i widzę, jak wielu ludzi zostawiło wszystko, zostawiło swoje domy i rodziny i ma takie tułacze życie jak ja. Jest nas naprawdę wielu, więc kto jak kto, ale my naprawdę powinniśmy się rozumieć. Kawka na drogę, ja ruszam w dalszą drogę po ten towar, który klienci zwracali. Odpalam maszynę i kieruję się na Monachium. I teraz w tej drodze powrotnej liczą się tylko kilometry dzielące od domu. Już naprawdę człowiek się cieszy, że jeszcze trochę wjedzie do Polski, a jak już przekroczy tą granicę z Polską, to już naprawdę jest jak w domu.
Boże, co za pogoda, ale widzicie? Można zostawić miejsce wolne, żeby sobie wcofać normalnie pod rampę, nie? Pewnie, że można. Tylko trzeba chcieć. Dzień dobry. Ja po tą porę, która stoi właśnie tam. Ach, no tak. Powinnam ręcznie pierw otworzyć sobie tutaj. <laughs> Kufa Kaśka, żeś podniosła tą naczepę troszkę za bardzo. No ale już nieważne. Podjedziemy. Nie takie rzeczy się robiło. Biorąc pod uwagę, że nie ma tu żadnej maszyny, chyba jednak będę musiała trochę opuścić tę naczepę. Of course. Much better, much better. Ah, English super good.
No i po kiego ja tutaj stoję? Przecież nikt normalny o tej porze nie jeździ. Żywej duszy nie ma. To powinno być na czujki. Ostatnio za dnia, dzisiaj wieczorem, koło Landshut, czyli Łańcutu, mówiłam o tym ostatnio przecież, no nie? Tak, jechałam w kierunku domu i jeszcze czekały mnie <laughs> przejazd przez Czechy. Także no, robiło się coraz ciekawiej, tym bardziej, że mi wyskakiwał jakiś błąd tachografu. Zresztą z tym tachografem coraz częściej są jakieś problemy. Ostatnio nie mogłam przeczytać w ogóle tego auta przez czytnik. Nie wiem, czy też macie problemy z sabotażem na przykład tachografu lub z jakąś nieobecnością. To się zdarza.
Idziemy na Pragę. Chyba historia lubi się powtarzać, bo już ostatnio też byłam na tym samym parkingu i też jechałam na Pragę przez Czechy do Polski i teraz też. Także To historia toczy kołem się, Boże, nie umiem się wysłowić, jest zbyt późno, zbyt wcześnie. Jest 4:30. I jest zimno. I ciemno. Jesus.
Obok Pragi byłam o tej samej porze co w Monachium, czyli między 7 a 8 i to była chyba najgorsza pora, którą można sobie na taki przejazd koło Pragi wybrać, ponieważ no, to był przeskok z jednego korka w drugi. Na szczęście najbardziej korkowało się na przeciwległym pasie. Zresztą zobaczcie sami, no Praga o tej porze wyglądała dosyć kolorowo, żeby nie <laughs> powiedzieć, no nieważne, zostawmy, kolorowo. Także no, jechałam sobie tranzytem na Kudowe Zdrój, nic za bardzo nie było widać oprócz tych zabudowań w oddali i tak naprawdę to wszystko, co z autostrady udało się zobaczyć gołym wzrokiem. A Praga jest przepięknym miastem, byłam ze 3 razy chyba, tak sobie zwiedzając, więc naprawdę polecam. Z chęcią bym tam wróciła. A tymczasem widoczki też były przednie, wracając właśnie w kierunku Polski na Kudowę. Zobaczcie, te Czechy takie całkiem malownicze. Wyglądają bardzo polsko zresztą. Czy to jest prawda, że Czechy nas nie lubią? Z chęcią bym się dowiedziała, jak to jest, bo wydawało mi się, że my takie trochę bratanki, ale to chyba nie do końca. Czekam na wasze opinie w tej sprawie, sprawa dla reportera. Za to piękna pogoda nas powitała tutaj w Polsce. Już jechało naprawdę sympatycznie, z kawką u boku, także naprawdę było super. A jak już zobaczyłam Ślężę, to już wiedziałam, że bardzo blisko Wrocławia jestem i to już naprawdę rzut beretem w kierunku mojego domu. Tylko ten rzut beretem się trochę wydłużał, bo jeszcze po drodze były robótki drogowe. Te nasze polskie drogi naprawiali i tutaj jakąś renowację przeprowadzali. I by to się przydało, bo te nasze polskie drogi to jest jedna wielka katastrofa. Że w sumie no jeden plus, nie zaśniesz, bo są takie wertepy, że po prostu trzęsie kabiną w tej we w te. A nawet jak zaśniesz, to i tak ci się nic nie stanie, bo są takie kolejny, że nie ma bata, żebyś w ogóle z tych kolejn wyjechał. <laughs> Więc... A jeszcze tak z trzeciej strony to zobaczcie, nasi robotnicy, nasi drogowcy to wiecznie mają pełne ręce roboty, więc mogą naprawdę dobrze <laughs> zarabiać na swoją rodzinę. A ja jeszcze musiałam przejechać przez serwis, wymienić czujnik w aucie, więc myślałam, że szybko i żwawo pójdzie, a przesiedziałam w serwisie 2,5 godziny. Także prawie już odpływałam w fotelu. No na szczęście poczęstowano mnie tutaj pyszną kawką, więc to trochę polepszyło mój nastrój, bo już naprawdę myślałam, że tam zasnę. Więc oglądałam sobie, jak naprawiają naszą Skanię, ale także jak przyjechały nowe Skanie i słuchajcie, tutaj niespodzianka.
Wypielimy się, ponieważ Skania musiała podjechać na serwis, żeby wymienić czujnik klocków, czujnik zużycia klocków hamulcowych.
Jestem w Fabianowie pod Ostrowem Wielkopolskim. O, czekają chyba na nowych właścicieli albo na swoich właścicieli już, którzy je zamówili. I 2 godziny tak tu już kwitnę. Już mi się odechciało. Miało to niby trwać 40 minut, tak przynajmniej mi szef powiedział. To już 2 godziny zleciały. Już bym była dawno w domu. No ale co, trzeba zrobić, nie? Trzeba to zrobić. Dobra, idę zobaczyć, co się tam dzieje. A tu przedstawiam wam Renatę. Renata szacunek. <laughs> I zobaczcie, i kobiety, mówią, że kobiety takie słabe, a Renata jeździ nie dosyć, że lorą, to jeszcze przywozi takie cacka. Zamieniłyśmy parę słów, także widzicie, no fajnie czasem podjechać sobie na serwis, fajnie spotkać takie osoby właśnie jak Renia, żeby zobaczyć, z jakimi rzeczami mierzą się kobiety. Widzicie, jaka precyzja jazdy? I to wszystko pracuje. Nie, to by nie było na moje nerwy. <laughs> Naprawdę. I to już trzeci ciągnik siodłowy, który Renia tutaj stąd ściągnęła. To jest robota. Słuchajcie, ja jestem pod wrażeniem. Renia, pięknie wyglądasz, naprawdę. <laughs> No.
Muszę się przygładzić po tym wszystkim.
No, możesz powiedzieć tutaj widzom, ile jesteś w ogóle za kierą, bo już 2 lata jeździsz na lorze, tak?
2 lata jeżdżę na lorze w ATF-ie. W chwili obecnej jestem 5 lat za kierownicą i kobiety dają radę. Tu na wzór Katarzyny też mogę przytoczyć.
Ja to się chowam, z tą moją chłodnią to się chowam. Mówisz, że najgorzej jest z tą lorą właśnie zimą, tak?
Najgorzej lorą jest zimą, bo jest ciężko wjechać ciężarówkami.
A jak z mostami?
Mosty też są niebezpieczne, zależy jaką wysokość wozimy. Też trzeba na wysokość uważać.
No i musimy uważać przede wszystkim. Nerwówka jest czasami, bo no nie powiem, no mamy stresa.
No, ja mówię, to...
Najgorzej na Holandii, jak te mostki są niskie.
Tak, a nie na Polsce, bo chyba tam jest, nie wiem, czy lepsze oznaczenie, jeżeli chodzi o mosty, o wiadukty?
Nie, tam nie ma oznaczenia w ogóle, trzeba wiedzieć, jakimi drogami się poruszać.
Nie? Okej.
<laughs>
<laughs> Teraz ładujesz busiki we wrześni
Tak, będę we wrześniu teraz busy ładować i za granicę do Rotterdamu będzie.
i lecisz za granicę. Widzicie? W kobietach jest moc.
No.
Boże, ja się cieszę, że cię zobaczyłam, naprawdę. Także pozdrawiamy.
Fajnie, mi też miło.
Możecie w komentarzach, no Renie też pozdrowić, także w kobietach jest moc, słuchajcie.
Pozdrawiamy, wszystkiego dobrego.
<laughs> Na szczęście to już jest koniec tej eskapady, ale jak to widzicie jest właśnie, że nigdy nie wiemy, kogo spotkamy na zakręcie. Może to być, kurde, ktoś bardzo wartościowy, może to być jakaś nauczka na życie, lekcja na życie. No różnie to może być. Każdy, kogo spotykamy, ma jakąś rolę w naszym życiu. Życzę Wam udanego tygodnia, dnia, miesiąca. Nie wiem, kiedy mnie oglądacie, w jakich okolicznościach. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w następnym odcinku. Zobaczymy, co się wydarzy następnym razem.